Dzień dobry bardzo. Słyszycie to? Pada deszcz. A ja co mam? Ręczniki na e, tych, e, na, na sznurkach, żeby było ciekawiej, bo sobie je powiesiłam wczoraj. Sprawdzałam pogodę, stwierdziłam, że nie ma deszczu, to mogę sobie je powiesić. No i tak sobie powiesiłam, że mi zmokły w nocy już. Ale no dobra, niech pada. Kiedyś tam wyschną. E, akurat też deszcz potrzebny, wiadomo. Także zaczynamy nowy dzień od deszczu. E, oczywiście z kawusią, bo bez tego odej- obejść się nie może. Znowu powiem Wam, że nie wiem, ale nie mogłam usnąć. A jak już trzeba wstawać, to się zawsze mi śpi. Poza tym dobrze się śpi, bo jest, wiecie, rano chłodniej. Więc y, tak to właśnie wychodzi. Także ja piję kawusię. Filmik już dodałam. Akurat pada deszcz, to i tak nigdzie nie pójdę. I, i co? Będę czytała komentarze. Także taki jest plan na poranek. A Wam oczywiście życzę cudownego dnia i zapraszam do oglądania dalszej części mojego vlogusia. Ok, i mamy godzinę w pół do jedenastej i najwyższa pora na śniadanie. I dzisiaj mam znowu kanapeczki wege z tym serkiem yy, łososiowym. Ale Was ostatnio okłamałam, bo on nie jest chyba z Piątnicy. Nie wiem, skąd on jest. Um, ale to już wiecie, nieważne skąd jest. Bardzo dobry jest i tyle, i to jest najważniejsze. E, z Mlekpolu jest, o, ale bardzo dobry jest. Więc to sobie zrobiłam na śniadanie i herbatkę sobie zrobiłam, bo byłam um, po y, roszponkę. Po roszponkę byłam na warzywniaczku moim, to znaczy w tunelu, bo ja roszponkę mam w tunelu. Na warzywniaku też posiałam, ale to chyba było, nie wiem, dwa, trzy tygodnie temu i jeszcze nie widzę, żeby zeszła. Szpinak zszedł, a teraz po tym deszczu to mam nadzieję, że bujnie się jeszcze lepiej ten szpinak, no i może w końcu jeszcze ta roszponka wykiełkuje, a w tunelu no to taka trochę może już podstarzała jest, bo ona była siana wiosną, ale trzeba ją zjeść, bo jest bardzo dobra, a ja właśnie z takich innych sałat oprócz tej masłowej to bardzo lubię właśnie roszponkę.
E, I powiem Wam, że już tak coraz mniej pada, teraz to tylko tak mżyło, jak byłam właśnie w tunelu po tą roszponkę, ale jest zimno. Zrobiłam sobie herbatę, żeby się rozgrzać, śniadanie i biorę się właśnie za, za wiśnie, bo mam trochę tych wiśni do przerobienia i zastanawiam się, czy na przykład nie jedliby pierogów z wiśniami, bo jagód nie ma, a może by właśnie mieli ochotę na takie pierogi z wiśniami, to jeszcze zastanowię się i zapytam się, bo u mnie przecież jeszcze wszyscy śpią. Oprócz Antonia, bo Antoń, tadam, tutaj jest. Także my z Antosiem sobie już tutaj działamy. Ja już ogarnęłam komentarze z wczorajszego filmiku, także komentarze mam z wczorajszego filmiku ogarnięte, ale no, trzeba wziąć się, wiecie, za jakąś robotę taką trochę inną. No i prawie zmontowałam też i filmik. Prawie, bo jeszcze jednego klipu sobie nie zgrałam wczoraj i muszę właśnie zgrać i już dokończę i będę miała filmik też praktycznie na jutro zmontowany, tylko tam go przesłuchać i y, zapisać, więc to zrobiłam już. No i ogarnęłam się, wiadomo, siebie, Antonia, to znaczy Antoń to jeszcze w piżamie chodzi, ale niech sobie jeszcze chodzi i tak dzisiaj jest e, mokro, więc no raczej po dworze chodzić nie będą, chyba że przestanie e, no tak całkowicie padać. Tutaj siostra właśnie mi e, wysłała zdjęcie, że cukier jest w eklerku, Leclerc, ekler to się mówi właśnie w Lublinie, po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest go cała paleta. Tylko to jest ten cukier czerwony. Nie wiem, co to za różnica, czy on czerwony, czy nie czerwony, ale chyba ktoś mi kiedyś mówił, że ten czerwony jest taki mniej słodki. No ale jakby co, to w Leclercu cukier lublinianie mają po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. No, trochę, trochę sporo, bo ja właśnie e, ostatnio to, tak jak Wam mówiłam, cukier zakupiłam po trzy czterdzieści dziewięć, jeszcze był w Biedronce u nas. E, ale to już tak wiecie, na marginesie o tym cukrze, ale to jeszcze Wam powiem, bo znowu druga siostra mówiła, że na Allegro, to jeszcze nawet i w dzisiejszych komentarzach tam była rozmowa na temat cukru, więc pisałam Wam też, że na Allegro cukier kształtują się ceny w granicach od dziewięciu do dwunastu złotych za kilogram. Także w sklepach no niby nie ma tego cukru, jak jest, no to jest tam po sześć złotych. Chociaż też niby w Kauflandzie to nie wiem, siedem z groszami chyba już był w Lublinie, ale to też tylko słyszałam, ja nie widziałam, tylko słyszałam. A właśnie na Allegro ludzie robią biznes, można <laughs> powiedzieć, na cukrze po dwanaście złotych za kilogram. Dobra, ale to tylko wiecie, teraz będziemy to przeżywać tylko no, o cukrze, no ale no wiadomo, o czym się rozmawia, o tym, co jest akurat na, w temacie na całym, w całym kraju. Dobra, ale to już nie o tym.
I właśnie te wiśnie to po prostu sobie chyba wydryluję i zamrożę takie wydrylowane. Chcę zrobić dzisiaj ciasto tego pleśniaka, bo też za mną chodzi. A że mam właśnie te wiśnie, to będzie dzisiaj ciasto pleśniak i zastanawiam się właśnie nad obiadem, czy zrobić może trochę pierogów z wiśniami, czy będą mieć ochoty, czy nie. Także zaraz um, ja jem śniadanie i biorę się za drylowanie wiśni, od tego zaczynam. A co będę robiła po kolei, to będziecie dalej widzieć. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do oglądania, a to chyba Wam już zapraszałam z samego rana, jak się do Was na tarasie odezwałam, pokazując Wam padający deszcz. Także no, na chwilę obecną tyle, znikam na to moje śniadanie. I tak jak Wam wcześniej mówiłam, zabieram się za zrobienie ciasta pleśniak. E, przepis już jest na kanale, ale taka mała moja przypominajka. E, to jest tak, czterysta gram mąki pszennej, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Dodałam trzy łyżki cukru, dwie łyżki śmietany dwunastki, pięć żółtek z dużych jaj, białka mam oczywiście w misce, szczyptę soli i dwieście gram masła. Masło sobie starkowałam i <clears throat> teraz zabieram się za, za zagniatanie. Następnie trzeba to podzielić na trzy części. Ta spodnia część może być trochę większa od tych dwóch pozostałych i do jednej części dodajemy dwie łyżki kakao. Teraz się zastanawiam właśnie, czy ja mam kakao w domu, ale może mam. Także zabieram się za zagniatanie i zaraz do Was wracam. E, ciasto zagniotłam. Tutaj, tak jak widzicie, jedna część jest większa, pójdzie na spód i dwie części są mniejsze. Do jednej z części dodam dwie łyżki kakao, zagniotę i wkładam do lodówki na godzinę czasu, a w tym czasie wydryluj, wydryluję sobie wiśnie. Ciasto gotowe i tak jak Wam mówiłam, do lodówki na godzinę czasu. I ciasto numer dwa na pierogi zagniecione. Dużo tego ciasta nie robiłam, bo tutaj zdania są podzielone. Jedni jedzą, drudzy nie, nie jedzą te pierogi, więc nie wiem, ale parę zrobię, bo Julcia ma ochotę, a nie mogę jej odmówić, bo nie mogę Julci odmówić pierogów z wiśniami, bo dryluję właśnie wiśnie tam na dworze.
Więc no, y, trochę nie bardzo odmówić, że nie zrobię jej wi-, y, pierogów, prawda? Więc trochę pierogów będzie. Tutaj sobie przygotowałam już owoce do mojego pleśniaka. Y, tutaj gotuję makaron do zupy wiśniowej, także dzisiaj będzie na wiśniowo. Blacha przygotowana, tylko powiem Wam, że jednak ciasto włożyłam do zamrażarki, bo nie mogę zetrzeć na tarce. Chyba trochę za krótko trzymałam, a ja zawsze ciasto ścieram na tarce i przełożyłam dlatego do zamrażarki. Czekam właśnie, jak się zrobi. Makaron już odcedzam. Wołam Julii na zupę i ja będę robiła pierogi, no i ciasto w międzyczasie również też. Ciasto gotowe, ląduje w piekarniku. Oczywiście jasne ciasto podpiekłam sobie tak jak zawsze, dziesięć minut. Później dałam tą warstwę wiśniową. Na to idzie ciasto to kakaowe, piana z białek i ciasto to jasne. Tego ciasta jasnego na górze jest trochę mało, bo jednak większą, większą część jasnego ciasta starłam po prostu na spód, żeby było takie, no żeby taki stabilniejszy spód był. Oczywiście przepis oryginalny tam gdzieś na górze podlinkuję, a jak nie, to i ten mogę umieścić w opisie filmiku. Także teraz ląduję w piekarniku czterdzieści minut, sto osiemdziesiąt stopni, a ja zajadam zupę owocową. Pyszna zupa, pyszna zupa owocowa. Będę zajadać. Wam życzę oczywiście smacznego. Dużo jej nie nalewałam sobie, bo mam jeszcze porcyjkę pysznego makaronu z przepisu Madzi. I też zamierzam go zjeść. No a te pierogi też będą kusić. Oj, będą kusić te pierogi. Także jeszcze raz życzę Wam smacznego. Pierogi z wiśniami. Moje pierogi z wiśniami. Powiem Wam, że wyszło ich trzydzieści czterdzieści sześć sztuk z tego ciasta, które Wam pokazywałam. Tutaj się już ostatnie szesnaście gotuje. Tutaj mam piętnaście. I jeszcze mam Tutaj mam piętnaście kolejnych. Mam nadzieję, że się nie posklejało, bo niekoniecznie bym chciała, żeby się posklejały. Dobra, także dzieciaczki moje zajadają. Ja dogotuję i pewnie też sobie spróbuję moich pierogów z wiśniami. I oczywiście degustacja musi być. Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście pierogi z wiśniami. Bardzo dobre. A moim dzieciaczkom jak smakowały pierogi z wiśniami?
No dobre były.
Dobre były?
Tak.
Najadłyście się?
Tak.
Okej. A moja Julcia wzięła mój fartuszek, przyjęła, bo cały czas dryluje wiśnie.
Powiem wam tak.
Tak, bałagan niezmierny jest z tymi wiśniami, bo jeszcze wszystkich nie zrobiłam, ale zaczęłam sobie już tutaj odsączać z tych soku wody, mechy coraz więcej fruwa, wiem, zaraz to usunę, ale chcę wykorzystać moment, póki nie ma dzieciaczków i sobie przesłuchać ten filmik o Lublinie, o którym Wam wcześniej wspominałam. Ukroiłam sobie kawałeczek ciasta, żeby mi się milej przesłuchiwało samą siebie i moje ciacho prezentuje się tak. Myślę, że jest no, bardzo ładne. Później sobie zrobię jakieś zdjątko, zrobię sobie jeszcze herbatę i idę dalej siebie przesłuchiwać. Dobra, także idziemy. Niesiemy. Najpierw e, ciacho.
Lubelskich kamienic na rynku. Jest to kamienica
Tutaj właśnie wysłuchuję jeszcze takie, e, no nie wiem, czy ta podłoga, powiem Wam szczerze, jest czysta czy jaka, ale chcę naprawdę siebie teraz przesłuchać, póki nie ma dzieciaczków w domu, bo w razie co, to mogę coś dograć.
Na portalu znajdował się znak Domarek Zadora z datą tysiąc pięćset czterdziesty rok i napisem Jan Lubon.
No i proszę bardzo, tak właśnie ja pracuję teraz. Dobra, za-, zatrzymałam się na chwilę. Muszę Wam powiedzieć, że ciacho jest bardzo dobre. E, no trochę może jest kwaskowate. Powiem Wam, że te pierogi e, nie były wcale, ale to wcale kwaśne, a ja tam nie dawałam do wiśni do środka, wcale nie dawałam cukru. E, ciacho jest może trochę kwaskowate, te wiśnie, ale jest pyszne. Także jeżeli nie znacie, a na pewno znacie pleśniaka, u mnie to chyba jest pod nazwą kostrobacz, także serdecznie Wam polecam i życzę smacznego. Taki mały grzech na wieczór o osiemnastej, a ja miałam tylko do osiemnastej jeść. No nic, dobra. E, także taki mały grzech na wieczór może być. Co, Julcia, będziesz normalnie? Bo tutaj Julcia mi opowiada, że po prawo mamy kukurydzę. No wy jej teraz nie widzicie, bo już ciemno jest. E, na odwrót, sorry.
Ona jest dobra.
Po lewo kukurydza, po prawo kukurydza. Tutaj tak wam powinnam powiedzieć. E, no teraz jej nie widzicie, bo już słońce zachodzi, a my jesteśmy na naszej e, takiej leśnej drodze. Bo wyszłyśmy na spacer. O, ciemno. Julcia też idzie. Powiem wam, że no tak, takie rześkie powietrze jest, ale... Julcia, gdzie ty tam idziesz? Nie ma rosy na tym?
Zajmę sobie ten kaptur, bo trochę głupio wygląda.
A ta kukurydza by była już dobra?
Słucham?
Ta kukurydza byłaby już dobra?
Julcia, proszę nie zrywać czyjejś kukurydzy.
Bo ja mam ochotę na kukurydzę.
Juluś. No ja nie wiem, czy to jest dobra kukurydza, teraz to ja nie widzę. Pójdziemy tam kawałkiem i wracamy się, bo zaraz, żebyśmy, wiecie, łosia super ktosia nie spotkały, chociaż w sumie to ja czekam na spotkanie z łosiem super ktosiem, bo chciałam właśnie pokazać wam, jakie tu mam piękne łosie w naszych lasach. Raz miałam takie spotkanie właśnie, tylko na szczęście, a nie, to było dwa razy. Raz właśnie to jak jechałam przez tamten las, tam, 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 bo tam ciocia Tereska mieszka, to miałam spotkanie właśnie z dzieckiem łosiem, a raz właśnie też w drzewach stał tata łoś, ale to miał takie piękne rogi, że no ale teraz jakoś nie wychodzą z lasu.
Hu, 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 hu.
Może i lepiej, że nie wychodzą, tylko siedzą sobie, bo tak to byśmy chyba spindal...
Jak mi tu coś wyskoczy, to ja się normalnie nie...
Byśmy chyba spindalały z Julcią szybciej, aniżeli byśmy tutaj doszły, ale to nic. Trzeba trochę spalać te kalorie, bo pierogi dzisiaj były, ciasto było, więc no trochę tych kalorii przybrałyśmy.
O, pierogi są gdzie ja dziewczyna.
E, tak proponuję. Będziesz jadła jeszcze pierogi?
No.
No w sumie tobie to nie grozi, jeść pierogi to nawet dla mnie to możesz i o północy jeść pierogi. No bo to wiecie, że to jest szczupaczek, to niech sobie je pierogi. A wyszłam trochę, na, po pierwsze to na świeże powietrze, po drugie trzeba trochę zrobić kroków, bo jednak tych kroków, kroków trochę mało się robi.
Cię.
A dzisiaj no to przecież cały dzień żeśmy walczyły z Julcią na zmianę z wiśniami, ale wiśnie są już przerobione, poszykowane w woreczki. Zrobiłam sobie takie porcyjki, już wam tego nie nagrywałam, tych porcyjek, ale zrobiłam sobie takie porcyjki. Na, w razie jak się zachce, nie wiem, jakiegoś kiślu czy coś, to są wydrylowane. W takich małych.
Albo kisiel się zrobię.
Dzisiaj na pewno nie będziemy robić kiślu.
O. To jutro.
W takich małych ilościach są właśnie podrylowane i zamrożone albo na kisiel, albo tutaj dziewczyny pisały właśnie o takim, zapomniałam jak to się nazywa, takie robią um, frużelinę.
To ładne.
Frużelinę właśnie z porzeczki robią, a ja sobie pomyślałam, że taka frużelina może być też i przecież z wiśni i później dodać do jogurtu, czy do jakiegoś takiego, yy, poprawiam się, dodać do jogurtu, czy do jakiegoś takiego, nie wiem, musli, czy coś takiego można też zrobić.
To może nie było.
No ja bym nie proponowała biegać tutaj. Trochę ciemno jest, trochę mnie nie widzicie, ale nie mam się. Wiecie, tutaj da się jakąś lampę włączyć od przodu, czy nie?
Chyba nie.
Nic się nie da włączyć, żeby było lepiej widać?
Nie.
No dobra, trudno. Chwilę pogadamy i zaraz idziemy do domu. Nie będę długo gadać, bo nie chcę, żeby był długi vlog.
A ja chcę, żeby po mnie coś przyszło i zabiło.
Oj, Julcia. Ale to moja Julcia tak opowiada naprawdę. Jest stworzona historia tutaj. Później będę musiała wycinać, żeby tutaj nikt nic nie od-, napisał odpowiedniego, nie? I to sobie pomyślałam właśnie o takim tej różelinie. Kilogram sobie tak po kilogramie sobie odważyłam, chyba wyszło mi z pięć pudełek po lodach. To będzie do jakiegoś ciasta, nawet i do zemsty teściowej, bo też jest dobre ciasto. Albo to, co dzisiaj piekłam ciasto, to powiem Wam, że już nie ma praktycznie tego ciasta. Upiekłam dzisiaj pół, całą blachę, a już praktycznie pół blachy jest zjedzone. Chyba idziemy, Julcia, do tego drzewa i się wracamy, nie?
No.
No, daleko żeśmy odeszły? No taki spory kawałek żeśmy odeszły od wsi, ale już się wracamy zaraz. To sobie w pudełkach po lodach mam chyba pięć pudełek, to tak po kilogramie i no tak nie wiem, czy tam z pół kilograma, po pół kilograma sobie odważyłam woreczki zapestkowane i to będą po prostu na kompot albo na no, zupę wiśniową, bo też bardzo lubimy zupę wiśniową. Dzisiaj w ogóle było wszystko na wiśniowo. Także dzisiaj jest dzień wiśniowy, albo w wiśniowym raju, taki będzie tytuł, nie? Bo była i zupa wiśniowa, albo wiesz co, już nie idziemy pod to drzewo, wracamy się z powrotem do wsi. No, o, teraz to już w ogóle ciemno mnie widać, co tam?
Gwiazdka.
Gdzie gwiazdka?
Gwiazdka tam. Tam wyżej.
No nic nie widzę, ani pół.
No tam jest.
Gdzie? A, tam jest gwiazdka, a to widzowie też nie dopatrzą się tej gwiazdki jeszcze. Eee, nie wiem, będzie chyba pewnie wam tak przeszkadzać, jak będę tak szła i mówiła, bo w tamtą stronę jakoś lepiej było mnie widać. Zaraz pokombinuję, może ze światłem się jakoś oświecę. No, coś tam wyszło, może będzie trochę lepiej, bo już mi się nie chce, powiem wam szczerze, siadać w domu i nagrywać. Chciałam, żeby trochę takiej innej scenerii też było, a nie tylko, wiecie, kuchnia, salon, ewentualnie, nie wiem, pokoje na górze, albo tło, komin. To chciałam trochę takiej innej scenerii, dlatego się w sumie też i wybraliśmy na spacer, bo ile można siedzieć w domu i wy razem z nami, ile możecie siedzieć w domu, nie? Nie ma tutaj żadnego zwierzęcia? Nie ma. I na czym co ja skończyłam? A na tym kilogramie, że sobie w pudełkach poważyłam po kilogramie. Więc to i takie woreczki na zupę jakąś taką, wiecie, owocową, albo na, na kompot, to sobie też tak chyba pięć czy sześć woreczki, bo takie trochę lepiej jak pół kilograma też sobie porobiłam, więc to mam zrobione. Julcia dzisiaj też się nadrylowała, cała fioletowa była, wszystko miała fioletowe, a raczej to bordowe, bo miała i stopy bordowe, i ręce bordowe. I posadzka tutaj na tarasie jest też bordowa, także wszystko było bordowe. Trzeba teraz właśnie jeszcze będzie jutro jakoś to pozmywać.
z tarasu, żeby no nie było brudno i wiadomo, muchy będą przylatywać do takich rzeczy. No i później już ja to zrobiłam, no bo on, jej się już też znudziło, bo ile może drylować. Więc to jest zrobione i powiem Wam, że chyba jakiś znak dostałam też od niebiosów chyba, tak się śmiałam, że starczy tego drylowania, bo powiem Wam, że tak przycisnęłam to, to wiecie, rączkę, nie? I ona wystrzeliła i wylądowała za lodówką. Teraz muszę odsuwać lodówkę, żeby wydostać ten rączkę za lodówki, tą taką tą sprężynkę, odbijaczkę. No, więc wiśnie są zrobione i dzisiaj było wszystko na wiśniowo, czyli zupa wiśniowa, ciasto z wiśniami, drugie danie z wiśniami, bo pierogi bardzo dobre, wcale nie były kwaśne, mówię Wam, pyszota. I na wieczór ugotowałam jeszcze kompot, bo z tego drylowania to zostało się dużo soku, więc nie marnowałam tego soku, tylko było też i właśnie takie, taki kompot. Dodałam troszkę, trochę porzeczki czarnej i jest kompot wiśniowo-porzeczkowy. I tak właśnie dzisiaj minął mi y, dzień. Y, złożyłam ten filmik z Lublina. Mam nadzieję, że YouTube go przyjmie w takiej wersji, jak, w jakiej jest, także są próby teraz, no, próby podjęcia, czy YouTube nie zablokuje tego filmu. Jak nie zablokuje, to będzie super, gdzie będę musiała go przerabiać. Tutaj też wiem, że nie, nie we wszędzie są jeszcze żniwa, bo yy, na przykład u Asi Budzińskiej na górze właśnie jeszcze nie zaczęła żniwować. Dopiero jeszcze pisała, że yy, pod koniec tego tygodnia, w sumie to już się tydzień kończy, wiecie co, komary zaczę, zaczęły latać coraz większe. Także u Asi Budzińskiej jeszcze się nie zaczęły żniwa, bo ma większość właśnie pisała. Zresztą to możecie sobie wszystko w komentarzach przeczytać. I tutaj właśnie też jeszcze mm, taki kanał się nazywa, taki bardziej kulinarny jest. Tylko też wiecie, trzy członowe nazwy to jest trochę ciężko zapamiętać ten kanał.
Rozwidź się, gotuj ty?
Nie, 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 to jest taki, taki ma e, białe kółeczko i taka jest dziewczynka kulinarna taka, bo to mi się wydaje, że to jest jakaś taka nazwa bardziej kulinarna.
Ja to nie wiem.
Też właśnie jeszcze pisała, że nie zaczęła żniwa, także, także tam ostrożnie, bo tutaj czytałam, czytałam właśnie, że chyba w Nowym, w Nowym Sączu czy coś właśnie pod kombajn na polu wpadł sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna.
A tam kombajn chyba jedzie. Albo traktor.
Kombajn go przejechał i niestety, ale mężczyzny się nie udało uratować. Także tam moje rolniczki ostrożnie na polach, ostrożnie z tymi potworami kombajnami. I jeszcze e, dzisiaj właśnie też czytałam Co tam?
No nie widzisz?
Co?
Co jeszcze wyleciało?
Co wyleciało?
Zając!
Oj, Julcia, co ty tutaj matkę straszysz po nocach?
No.
I jeszcze czytałam właśnie dzisiaj, że cztero i półletnia dziewczynka wypadła właśnie z piątego czy czwartego piętra. No i niestety, ale dziecka się nie dało też uratować. Także z dziećmi na w blokach ostrożnie i mm, z traktorami też. Oj, z traktorami, z potworami, kombajnami też bardzo ostrożnie trzeba uważać i pilnować się na każdym kroku. Dobra, także my idziemy dalej na tym naszym spacerze. Z wami już się tutaj rozłączam, bo w sumie to, co dzisiaj robiłam, to wszystko wiecie, bo dzisiaj oprócz tych wiśni nie robiłam nic innego, tylko to robiłam i teraz postanowiłam, że trochę trzeba właśnie wyjść z domu, ale to też wam już powiedziałam. I już e, kończymy vloga. Jak wam się podobał, to pamiętajcie o kciukasie w górę, którego teraz nie widzicie, bo jest ciemna noc. A my idziemy tutaj powoli. Muszę sobie teraz już to idziemy na główną drogę, więc muszę sobie włączyć latarkę w telefonie, dlatego kończę z wami też, bo musimy się oświetlić, żeby nas nie rąbnął żaden samochód. I jak wam się podobał, to oczywiście prosimy o tą subskrypcję, a mamy już siedem i pół tysiąca. Także dziękujemy bardzo serdecznie za siedem i pół tysiąca subskrypcji. Bardzo się cieszymy. Z Julcią tutaj, nie wiem, Julci teraz nie widać. Nie widać, bo jest teraz bardziej ciemno. Oczywiście pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Życzymy Wam cudownego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa.
Pa! Znowu mu się ekran ściemnił. Pa!
Pa.
Do jutra!